No, to śmigamy dalej. Tutaj autokar żeśmy wrzucili do tej, do tej rozpadliny. I można przejść. O, amunicja, bardzo dobrze, bardzo dobrze, przyda się na pewno. Coś tu jest jeszcze ciekawego? Czy prosto idziemy? O! Jest i następna amunicja. Apteczka mi niepotrzebna. Jak tam stan mojego uzbrojenia? Okej, damy radę. Filmik to cicho. O! Czuję, że będzie akcja. Pięknie bokiem wszedł. Afroman.
Yo, bitch, I've been looking for your nasty little ass.
Can you understand what that brother saying? Sound like he got some balls in his mouth.
Haha.
No, senor.
Shit, I just rather you kill my ass. Let's go, princess.
No to kurna, pokażemy wam, gdzie raki zimują. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Ja was spalę zaraz tutaj. Palcie się, chamy. Oj, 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 oj. Tu koledzy z Kubańca mnie... Ej, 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 ej. O, czemu ja się palę? No nie, no nie. Ale fail. No to dobra, jeszcze raz. Ja to jeszcze od nowa muszę iść. Zamknąć japy. Kto do mnie strzela? Ty do mnie strzelasz? To nie strzelaj lepiej, człowieku, bo cię spalę. A ja... Dawaj, że ten amunicję. No. To mi się podoba. Jak tam stoję? dwanaście tego. Kałach trzydzieści. O, dało się przewinąć. Szybko was spalę. Nie wiem, czy się to udało. Kurde. Jest, dobra. Jakiś żywy? Gaz? Nie, dobra, tylko Afroman został. Oj, oj, oj. Muszę uważać, bo oni się tutaj będą pewnie... Czy będą, na pewno się odnawiają, bo już przed chwilą to przechodziłem i nikt mnie zabili. O! Dobrze, że ta apteczka jest.
O, pojawił się kolejny żywy. Dawać mi tutaj miotacz ognia. Prowizoryczny, co prawda. Palcie się, tutaj jest w ogóle... <laughs> No, jakże one się nazywają. Cysterny z paliwem mamy tutaj. Za ogniem się bawimy, a ona w najlepsze. Afromental, znaczy afromental, afroment, co ja gadam, afromental. Ogińże, człowieku, no gdzie ty masz ten, ten mózg w tej czuprynie? Nie mogę go trafić. Spadaj, ty szybciej byś się palił. No tak, jeszcze mi się dźwięk z gry włączył, no sorry. Ha! Konkurs, co to za gra? Podpowiem, że przeglądarkowa. Niestety jest to wczesny stadium tego kanału, więc jeszcze nie, nie ma konkursów, ale będą na pewno. Jak się to wszystko rozkręci. Obiecuję. Póki co muszę zabić tego afromentala. Dobra, mam inny plan. Ty patrz, on sobie jakąś włącza tą barierę ochronną, to jest Superman jakiś. Ty panie, spadaj pan. O ty ha chamcioku z, z Bronxu. O, ogień po apteczkę. Uff. Jeszcze jakiś jeden mnie goni. Dwóch nawet. Już się palicie. Ty kurczę, znów mnie trafił. Stój. A, dobrze. Może go jednak ubiję jakimś cudem. Jeden nabój, tak? Niedobrze. Znowu ten leci na mnie. Palże się. Zimno ci tutaj, to wyjazd. No i co? I znowu sobie włączył barierę ochronną. Co jest grane? Dobra, niebezpiecznie się zrobiło, bo się pojawiło trochę. O, macie, usmażcie sobie kiełbaski. Dobra, walę go z rury. Ale ha, bo właśnie, bo mi przedtem trafił raz i padłem. Muszę uważać. Już mu naprawdę zostało niedużo życia. A, trafił mnie, muszę iść po apteczkę.
The world's gone mad.
No i znowu te głąby.
Strzał. Bomba. Strzał. Nie wiem, co on robi, że mnie tak trafia co chwilę. Nie latajcie, że mi tu mam misję. No kurda. Dobrze, że znowu apteczka się pojawiła, bo kiepsko z, z moim zdrowiem. Strzelaj. Kurwa, no nie wiem. Sorry, że, że przekląłem. Sam się nie mogę leczyć, tak? No proste. Jest apteczka. Trochę się tutaj po... Trochę tutaj pobiegam. O. Aha, amunicja! Tego mi było potrzeba. Właśnie, może trzeba będzie ich zabić wszystkich i dopiero... Ha! Giń, chamie. Ciebie to załatwię już. Dobra, palcie się, pieprzę was. Pokonaj Seta i jego gang. No to oni się już palą. Nara. Gdzie? Jeszcze jeden jest, tak? Chodź, chamie. Dresiarzu dwupaskowy. W dwupaskowym dresie. No.
Who's your dad?
Huh. Udało się. To ja robię tutaj przerwę, zapisuję grę i widzimy się za chwilę. Hej. A, ładuje się. No dobra. To poczekamy, aż się załaduje. Nie będę tego ciął już. Pieprzyć to. dwunasta zero zero Międzynarodowe lotnisko Los Angeles. Okej. Mam nadzieję, że się w rychu ta gra skończy. To oglądamy scenkę. O, Dobermany. No dobra, tylko gdzie ja mam się udać? Pan wie? Ło! Przechuj, nie wie. Paralizatorem mnie? My jesteśmy chyba w Kanadzie. Dobra, tu ten chyba też będzie chciał mnie potraktować para- paralizatorem. O, dobra. Strzałki są dobre.
Don't make me hurt you.
Wszyscy wiedzą, gdzie mam iść, tylko sam ja nie wiem. Dobrze, tutaj widzę mało jest. Kurna. Ło! Ło! Więcej was nie było? Ło! Palcie się, gnony. Co to w ogóle za faza? Tu mam iść? Cholera wie. Spytać się muszę kogoś. Tam. No to tędy chyba, nie? Cholera. Oho, tak, jeszcze karabinem.
Nie chcę go zabijać, znaczy on zaraz i tak padnie, o, już padł. Strzałka mi pokazuje tam. Ty właśnie, dobra, może pójdę górą, może to coś mi pomoże.
You're going home.
Nic, nic nie działa. Dobra, jedziemy. A, będę czekał. Jest kolejny za znajomy z paralizatorem. Jeden jest? Jeden, dobra, damy sobie radę. Siema! Lubisz kiełbaski pieczone? To twoją usmażymy. Hannibal Lecter, to mój starszy kuzyn. Ha.
Dildo.
Będziesz jadł swoją parówę. Teraz gdzie mam się udać?
I need a new dildo.
This way, dobra, to chyba znowu tędy. O! Co mnie to tak popieściło? Tym prądem. No mniejsza z tym. O, tu już dwóch widzę. O, jest apteczka, to chociaż tyle. Dzień dobry. Ach, mnie alarm wkurza. O, się z nas leciało gamoniów. Macie, macie, bawcie się. Czy nie mogę przejść pod tym cholerstwem? Dobra, dobra. This way, this way. A. Aha, bo tu jest takie... Taki trik. Wow. Ha, przypomniała mi się kontra. Jak widzę takie rzeczy. Ogień!
You're going home.
Dobra, chyba się uda. Nie wiem, czy teraz też górą?
Train is coming.
Opa, jaka ekipa przywitalna.
What's up with y'all?
Put your hands in the air!
And dance like you just don't care, baby.
<laughs>
Shut the fuck up!
They're just trying to get to a plane.
Wyginam śmiało ciało, dobre.
Mi burro tiene gusto de volar.
Zażygaj ich, zażygaj!
Search him. Clear.
Oh.
Clear. Clear.
Clear, clear, clear.
What's that?
Me so horny.
<laughs> Ale dobra riposta.
Hands in your pockets now!
Jestem napalony.
Listen carefully, scumbag. Nail clippers on the ground in front of you.
Ostrożnie połóż wstążki na ziemi.
And step back slowly.
What, these?
Nie, miazga.
Just a pair of clippers. See?
You don't want to do that. Just put the clippers down and no one gets hurt.
Hurt? What you talking about? You stupid or something? They just clippers. Why?
<laughs> O kurwa, nie, miazga. Jest moc, wstążki mają moc, proszę bardzo. Matrix praktycznie się zrobił teraz.
<laughs> Nie mogę odmówić tej grze miażdżącego humoru.
Damn, who knew?
Tylko dlatego warto w tą grę zagrać.
Take the train next time.
Jeszcze jeden jest, tak? Ty się nie załapałeś na cążkową akcję? Nie mam się kogo spytać, gdzie się mam udać. Sądząc po strzałce, tu jest coś ciekawego. Amunicja? Tak jest, tak jest. Amuniciones! Ty mi pewnie, ha! Palisz się i powiedziałeś mi, gdzie mam iść. Jesteś świetny. No i co? Z powrotem mam się udać górą?
Mommy never held me.
Nie, no. Tam, tylko jak?
Mommy never held me.
Dobra, ty się już spal, będzie spokój. Mogę, mam coś tu wcisnąć? Hmm. O, znowu strzałka.
Ooh, you're going home.
Ty nie, ja nie pomyślałem, ale przecież tędy mogę jechać. Ale skoro się tak odnawia ta amunicja, hmm, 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 to ja się tutaj poszwędam chwileczkę, może znowu będzie za chwilę. Będę miał fulla.
Take the train next time.
O, teraz gówniarz za mną lata ten żygający, ale tego z piłą... Yy, już nie pamiętam, Meksykanin? No, jakiś w każdym razie Latynos. Nie biega, dobra, wystarczy tych nabojów.
Think you're tough, huh?
Na, na, zostawię sobie je na... O, cążki.
Die, little baggy, die.
O, moc cążkowa. To mi się podoba. No co, sama się ładuje? Tak, ale bardzo wolno. No nie jest, przyda się. Ale to nie... No właśnie. To mnie martwi, to skoro dodali nową jakby broń. No gdzież to jest? To znaczy, że się, że do końca gry jeszcze kawałek drogi. A myślałem, że już powoli będę kończył. O, pewnie jakiś przerywnik. Trzeba tu przytnę filmik.